Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, to są Rude Trasy, odcinek trzeci. Właśnie dostajemy się na komin w Szczecinie, na zakładach P G E. Nic ciekawego się specjalnie dziać raczej nie będzie, ale za to możemy podziwiać piękne widoki Szczecina oraz wysokości, z jakimi się zmierzymy. Jeżeli już mamy temat wysokości, wspinamy się na jakieś sto metrów, nie, w sumie to w zasadzie komin ma sto metrów, my wchodzimy na jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt. O dziwo wchodzimy tam tylko i wyłącznie po to, aby zrobić jeden uziom i przepleść dwa kable. W zasadzie jeszcze nie poruszaliśmy tego tematu, ale chciałbym wam powiedzieć właściwie genezę tego videobloga. W zasadzie sam nigdy w życiu nie wpadłbym na tak głupi pomysł, aby nagrywać tak beznadziejne rzeczy. Ale pewnego razu na pewnej imprezie pewna dziewczyna powiedziała mi: ej gościu, przecież ty powinieneś nagrywać jakiegoś videobloga, bo jak ty tyle jeździsz, gościu, i masz tyle rzeczy i wchodzisz na takie rzeczy i robisz takie rzeczy i rzeczy, rzeczy, to powinieneś to jakoś uwieczniać i dzielić się z tym z innymi. Jakoś ja osobiście nie mam parcia, nie mam pomysłu, nie mam tematów, w zasadzie nie wiem, czy chcę to dalej robić, oglądalność jest prawie zerowa, więc robię to dla siebie i stwierdziłem, że będę to robił tylko i wyłącznie dla siebie. Więc jeżeli czerpiecie z tego jakąś przyjemność z oglądania tych beznadziejnych rzeczy, to fajnie. Cieszę się bardzo razem z wami. Może trochę o tym, co się aktualnie dzieje. Jesteśmy na wysokości około czterdziestu do sześćdziesięciu metrów. Widzimy panoramę Szczecina, rzeczkę, zbiorniczki. Widoczki nie są jakoś super ekstra, a to tylko i wyłącznie dlatego, że jesteśmy na terenie elektrowni, jak już mówiliśmy na samym początku, i niczego specjalnie nie możemy się tutaj spodziewać. Nie pozostaje nam specjalnie nic innego, jak tylko wspinać się dalej. Po drodze możemy zobaczyć parę przystanków, zdaje się, że tylko jeden. Jakoś tak nic szczególnego, jakieś budynki elektrowni, drabinkę, co jest przed nami i ewentualnie jaka to może być wysokość w odczuciu. Jak zdążyliście zauważyć, droga w górę jest dość mocno posiechana. Ostatnio dostałem gdzieś w komentarzu, że za bardzo jest to monotonne, jak jest w całości, więc zostało wszystko pocięte, pociachane i w zasadzie wykluczone wszystko, co się dało. Za chwilę zobaczymy gniazdo ptaka. Gniazdo prawdopodobnie jest gołębia. Na dole znalazłem obrączkę, która już została oddana w dobre ręce. Gołąb został zgłoszony, może ktoś się tym zainteresuje. Jak widzimy pomost w tych siedemdziesięciu czy tam osiemdziesięciu metrach, nie wiem dokładnie. Widoczek z niego jest przedni, bardzo ładnie widać całe miasto oraz rzekę, która tam jest i jeszcze raz zbiorniczki. No nic, to już jest koniec, więc żegnam się z wami ozięble. Do następnego razu. Zapomniałbym, zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, wstawiania swoich uwag, napisania, co zrobić, żeby było lepiej, co wam się nie podoba, co wam się podoba, czego może być więcej, czego mniej oraz dania jakiejś motywacji, bo możliwe, że wychodzę błędnie z założenia, że to, co robię, jest całkowicie bez sensu i że robię to tylko dla siebie, bo może i wam w jakichś ciężkich chwilach coś takiego pomaga. Więc jeszcze raz trzymajcie się wszyscy bardzo ciepło, żegnam was wszystkich ozięble i do zobaczenia w następnym odcinku.